Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na głównej serii. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z siewem rzepaku. Już zacząłem siew rzepaku, bo nagrałem jeden odcinek, poprzedni odcinek, ale niestety miałem problem z mikrofonem i dźwięk mikrofonu był tragiczny, więc no niestety poszedł odcinek do śmietnika. Więc tak, tutaj sobie załączę pracownika, niech sieje ten rzepak dalej. A ja przechodzę do wywożenia gnojowicy, bo tu wywiozłem obornik. No ale niestety wyszło jak wyszło z tym, że wywaliło mi odcinek, więc tu jak widzicie niestety muszę sobie stąd będę musiał wozić tą gnojowicę, bo niestety zawiesiłem tą przyczepę. Nie myślałem, że ona jest aż tak niska, więc będę musiał opróżnić ją i ją wyciągnąć już pustą. Więc jadę po beczkę i lecimy sobie z wywożeniem na pole 41-42. Więc myślę, że powinno się udać w miarę szybko to opróżnić i będziemy mogli nią wyjechać, bo jak na razie no, mamy ją zablokowaną, nie da rady nie jej ruszyć z miejsca, ani w jedną, ani w drugą stronę, więc no tak wyszło. Ja sobie tutaj już tym krowom dałem, żeby zająć się wywożeniem gnojowicy i siewem, więc to mamy z głowy. Przyprowadziłem sobie też, jak widzicie, maszynę do zbioru trzciny cukrowej, żeby móc już działać na ostro z tym wszystkim. Więc ja sobie tu już napełniam. No troszkę 60 tysięcy litrów to musimy kilka beczek wywieźć niestety, no ale nic na to nie poradzimy, więc ładujemy beczkę i jadę wywozić, więc powinno się udać za chwilę ją opróżnić na tyle, żeby wyciągnąć ją stąd. No bo po to ją kupiłem, żeby mieć ją na polu, a nie w połowie przejazdu. Więc ja sobie tutaj ustawiam GPS-a. No dosyć szeroko rozlewała z tego co pamiętam, więc powinno chyba być dobrze. No właśnie, idealnie. Więc startujemy, rozlewamy i lecimy sobie z tematem. No mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć te dwa pola i jeszcze zająć się na koniec siewem pszenicy, żeby pszenicy i jęczmienia, bo chyba tutaj był, tutaj albo tu będzie jęczmień sam, już nie pamiętam nawet jak to było. A na polu 31 na pewno będzie pszenica. Zresztą sobie szybko sprawdzę, póki mam taką możliwość.
A nie, przepraszam, to będzie kukurydza. Tutaj będzie kukurydza wywożona. <clears throat> Więc tak wygląda sytuacja na ten moment. Mam nadzieję, że żadnego ważnego plonu nie pominąłem w rozpisce i że będzie na tyle ogarnięte wszystko, żeby móc dobrze funkcjonować z tym wszystkim. Dobra, tu jedziemy. Coś widać, troszkę słabo widać akurat tutaj, no ale nic na to nie poradzę. I tak, ja Was oczywiście chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodoba i że chętnie go obejrzycie. Więc to ogarniamy. Ja sobie przejadę może ten poprzeczniak do końca już tutaj. Na drugą stronę drogi też przejadę. Dobra, to wyłączę sobie i załączamy z powrotem. A i widzę, że tu mijaka robiłem. No trudno. No te dwa pola musimy sobie wywieźć, więc chcąc nie chcąc trzeba to zrobić. No, jak przyjadę z następną beczką, przejadę sobie drugi poprzeczniak, żeby było jak fajnie zawracać. I mam nadzieję, że uda się to jakoś w miarę fajnie ogarnąć. Dobra. Tu trzcina za chwilę powinna być już gotowa, więc będzie fajnie. No, jak widzicie, tam już jest coś nawiezione. Kurde, szkoda, że właśnie tą beczką bym sobie wjechał tutaj na drogę i bym miał z dwóch stron fajny dostęp do niej. A tak to muszę jeździć po ten gnojówkę. No niestety mój błąd. Mogłem jechać zwykłymi mostkami, a nie przez ten dołek tutaj przejeżdżać przez rów. Dobra, muszę sobie wcofać, bo nie złapie mi. Kurde, nie wiem jak u was, dajcie znać jak u was ze zdrowiem, ale ja strasznie jestem przeziębiony non-stop. Od 2 tygodni praktycznie non-stop jestem przeziębiony i nie wiem, walczę z tym cały czas, ale nie mogę sobie poradzić, więc no nie wiem jak to będzie dalej. No jest jak jest, no niestety. Tak samo właśnie z serii Gold Mining Simulator też niestety jeden odcinek zrobiłem z niego timelapsa, no bo też stało się to, co i tutaj miałem problem, po prostu nie wiedziałem nawet, że nagrywałem odcinek po odcinku i nie wiedziałem po prostu, że coś z mikrofonem jest nie tak. I nagrałem te dwa odcinki i dopiero się skapnąłem, że jest coś z dźwiękiem. No i niestety te dwa odcinki będą troszkę no nie do końca ogarnięte, no ale trudno. Jest jak jest. Dobra, to rozlewamy jeszcze. I pojadę sobie chyba w drugą stronę od razu tutaj pole i prawie będę miał pustą beczkę, żeby ogarniać dalej.
Tak, no w następnym odcinku będę chciał już zająć się tą trzciną w końcu, bo no nie oszukujmy się, coraz bliżej Farming 25, a ja z dniem premiery Farminga zakończam tutaj serię, no chyba że tam będziecie bardzo chcieli, no to sobie pogramy coś jeszcze na tym save'ie, no ale raczej będziemy działać już w 25. Czekajcie, bo ja tutaj mam kukurydzę siać, a gdzie ja mam jęczmień? Gdzie ja zaplanowałem sobie jęczmień? Na 53 ma być jęczmień, czyli po słoneczniku, jak dobrze pamiętam. Wiecie, 53, tak, po słoneczniku. Więc no słonecznik zbierzemy i od razu siejemy sobie jęczmień, bo jęczmień będzie chyba w ostatnim momencie już siany, kiedy będzie można, bo z tego co kojarzę, to jęczmień się sieje za miesiąc. Jęczmień się sieje za miesiąc, a zbiór słonecznika jest za 2 miesiące, więc będziemy siali po prostu jęczmień i pszenicę razem miesiąc później i tyle, no trudno. Będzie, tak wyszło, tak, więc tak będzie, no niestety. No będziemy musieli, po prostu będziemy miesiąc później będą żniwa, no ale to idzie wszystko ogarnąć, więc nie ma się czym przejmować. Dobra. A, no i będzie taki mały short, może jeszcze dzisiaj, czyli w niedzielę jak nagrywam, uda mi się go zmontować, żeby wam dodać zorki. Taki króciutki shorcik, nagranie zorki, więc może się uda coś zmontować i wam dodać. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, lecimy sobie dalej, wywozimy dalej. <clears throat> Gdzie? Gdzieś jakoś tutaj będzie to, się nie mylę. Coś takiego chyba, no. Więc lecimy sobie z tematem, ogień z rozlewaniem dalej, żeby jak najwięcej ogarnąć. No mamy 7. Minutę odcinka, więc no niestety będziemy musieli troszkę poczekać. Ale tam chyba pracownik już zakończył, tak? Tak, pracownik tam zakończył pracę, więc teraz przechodzimy już 2 miesiące do przodu. No krowy są nakarmione na 2 miesiące, więc możemy śmiało przejść 2 miesiące do przodu. I będziemy zbierać sobie, więc w międzyczasie będziemy siać pszenicę, jęczmień, a w międzyczasie sobie będę zbierał tą trzcinę cukrową, żeby po prostu to jakoś szło, bo siew siewem, a zbiory muszą iść, taka jest prawda. Tylko że braknie mi, będę miał mało ciągników, będę miał jeden ciągnik, więc będę musiał jeździć sobie tam i z powrotem przewozić.
Nie wiem, jak sobie poradzi ten kombajn do trzciny cukrowej z przyczepą jednoosiową, no bo to jest jednak troszkę inne obciążenie. No i tak, będę chciał zakupić sobie ten rozrzutnik obornika, żeby po prostu szybciej troszkę szło wywożenie tego obornika, bo ten jest dosyć mały i niestety no długo mi się schodzi ogarniać jedno pole czy coś, bo muszę dużo jeździć po obornik i zawsze to szybciej będzie szło tym. Większym, jak będzie większa pojemność, większy rozrzut, no to będzie na pewno łatwiej. Więc tak to na ten moment wygląda. A czekajcie, 3 beczki chyba poszły, czyli już prawie 30 tysięcy litrów, więc pół beczki prawie wyciągnięte, więc jeszcze myślę, że z jedną beczkę i może się uda już wyciągnąć ten zbiornik stąd. Mam w sumie opróżnił. Przy dobrych układach już powinno się udać wyciągnąć, więc ja sobie napełnię i przepnę się na sekundę, może się uda go wyciągnąć, ten zbiornik już stamtąd. Strasznie długo się ta beczka napełnia. Dobra, odepnijmy i spróbujmy wyciągnąć ten zbiornik. Może jak raz. Jeśli mi nie postawi ciągnika do góry, to prawdopodobnie się uda go wyciągnąć. O! Idzie, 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 idzie. Powolutku, ale idzie. Poszedł. Poszedł, poszedł, ruszyliśmy. Dobra. Jest super, udało się. 32 tysiące litrów jeszcze mamy, więc możliwe, że na to pole styknie. <clears throat> Dobra, jedziemy sobie. Tam na drodze postawię ten zbiornik i będziemy działać dalej. Mam nadzieję, że nie jest za głośno dźwięk ciągnika, ale nie powinien być, bo ustawiałem mniej więcej, bo miałem też problem z dźwiękiem troszkę, no ale pogarniałem sobie to i myślę, że jest teraz w miarę spoko, że nie będzie za głośno ani za cicho. I no tak wygląda sytuacja. No, jak na razie staram się ogarniać wszystko na bieżąco w miarę możliwości. No też chcę dla Was te 3 odcinki w tygodniu dodawać. I widzę, że też to nagradzacie tak naprawdę, no bo coraz więcej Was przybywa i dosyć szybkim tempem, więc myślę, że wy jesteście zadowoleni, ja jestem szczęśliwy, taka jest prawda. Dobra, nie wiem, dokąd ja to rozlewałem. Na pewno w tym rzędzie, ale dokąd ja to rozlewałem, to nie wiem. Dobra, startujemy, żeby nie zrobić mijaka. No to jest darmowe nawożenie tak naprawdę, bo to jest produkt uboczny hodowania zwierząt. No więc dla mnie to jest mega spoko.
Więc tak. No w następnym odcinku będziemy sobie działać z tą trzciną cukrową. Ja tutaj sobie rozleję tą gnojowicę i będziemy mogli sobie podziałać coś więcej w następnych odcinkach, no tak naprawdę. Bo będę chciał to z tą trzciną, żeby zobaczyć jeszcze, jak to się mi opłaci tak naprawdę ta trzcina. Bo znowu tak strasznych kosztów nie miałem, a może mi się to mega opłacić tak naprawdę na koniec końców. Więc ja sobie to już rozleję pewnie poza odcinkiem jak coś do końca, bo mi braknie troszkę czasu. No właśnie o tym mówię, że jest troszkę wąskie mam sprzęty i no schodzi dosyć długo, bo tak naprawdę no takie pole to nie powinien być problem rozlać, a takie dwa pola, a ja nie mogę robić się w odcinku w 15 minutach, więc no jest jak jest. Jadę do końca, dotankuję sobie i będę jechał od nowa, bo nie chcę kombinować, żeby mi nie narobić mijaków, więc będę sobie dolewał co dwa przejazdy beczkę do pełna. Mimo że tam zostaje troszkę, ale będę dolewał sobie od razu, żeby móc przejechać bezproblemowo. Dobra, tankujemy i będziemy lecieć dalej. Wiecie, ja sobie bliżej troszkę podjadę. Dobra. To będę mógł nawozić od razu, więc od razu pojadę tędy i przejadę ten ostatni pas. Dobra. Lecimy sobie z tematem dalej, żeby to nawieźć. I pewnie jak skończę to pole, to będę kończył odcineczek, znając życie, bo tak gdzieś wyjdzie w czasie. No i ja wam bardzo dziękuję ogólnie za wszystkie subskrypcje, bo was przybywa mega dużo i coraz szybciej, więc mnie to cieszy. Coraz wyższy czas oglądania widzę, że się pojawia. No pod ostatnim odcinkiem z farminga akurat jest dosyć słabo z czasem oglądania, no ale no nic na to nie poradzę. Ale za to Gold Mining Simulator ma mega oglądalność, bo podniosła się dużo średnia kanału dzięki tej serii, więc widzę, że wam podpasowało, że chętnie go oglądacie. No i też wyświetlenia fajne robicie pod odcinkami, więc ja jestem mega zadowolony tak naprawdę. No, powinienem się wyrobić, dokończyć to pole i jeszcze zacznę następne. A w następnym odcinku polecimy sobie po prostu z tą trzciną. Mam nadzieję, że się uda mi ogarnąć. Jeśli będę miał więcej czasu, to będę chciał więcej też ogarnąć, więcej odcinków robić dla was, żebyście mieli co oglądać po prostu, nawet i codziennie. No ale te 3 odcinki w tygodniu będę chciał dodawać. Mam nadzieję, że mi się uda ten plan zrealizować i że bezproblemowo się uda to z tym wyrobić. No bo troszkę więcej ostatnio mam czasu, więc no weekendy przynajmniej, więc sobie działam w weekendy z nagrywaniem, żebyście mieli co oglądać.
Ja sobie przestawię troszkę GPS-a, żeby jak najmniej tracić. I lecimy sobie z tym ostatnim polem. I ja lecę to pole, a z wami się będę żegnał powolutku chyba. No widzę, że już jest 16 minuta odcinka, więc no nie będę też przesadzał w tej serii. Dobra. Więc co, no ja tu rozlewam dalej, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i zapraszam na resztę moich odcinków. Trzymajcie się, cześć!